Fajnie. Że tu masz ten dźwig i tu w ogóle na tym dźwigu będzie to zjeżdżał po prostu artysta.
Tak się składa, że my, latające pięści, jesteśmy przyjazdem w Lublinie. Właśnie domykamy szczegóły koncertu, który odbędzie się za tydzień, w piątek, dwudziestego czwartego października.
Tak.
Zagrają dwa zespoły, ale gwiazdą...
Tam.
Na którym piętrze?
Tam będzie muzyk, tam będzie muzyk, tam będzie muzyk.
I tam jest muzyk.
Tu będą
Muzyk
I tak jeszcze będzie zjeżdżał.
muzycy. dwudziestego czwartego października tu będą muzycy. Tam będzie widownia, ulica będzie zamknięta, zdobywamy już pozwolenia. My tutaj swoją ym, zajebistością chcemy, ym, prawda, firmować to wydarzenie, ponieważ ym, uważamy, że jest to, ym, to będzie najlepsza impreza w Lublinie w tym roku. Kultura ma bit i wystąpi Kipikasza i Snowid, czyli dziadowski projekt.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Fajnie.
Ale tam jeszcze można, można byłoby te, wiesz, wizualizację.
Kultura ma bit. Wystąpią Transsilvia, Kipikasza i Snowid.
dwudziestego czwartego października, za tydzień, w piątek, tu!
O tam.